W ubiegłą niedzielę byliśmy z Jezusem na pustyni. Ewangelia dzisiejszej drugiej niedzieli Wielkiego Postu zupełnie zmienia scenerię. Jezus zabiera nas wraz z uczniami Piotrem, Jakubem i Janem na górę. To góra Tabor, góra przemienienia. Być może z teologicznego punktu widzenia należałoby zwrócić uwagę na inne aspekty tej Ewangelii, ale pozwólcie, że ja dziś bardziej duszpastersko. Otóż Jezus przemienia się wobec uczniów, pokazując im swoje boskie oblicze. Jezus ma moc przemiany. O jaką przemianę chciałbyś dzisiaj prosić Boga? Co miałby odmienić w Twoim życiu, w Twoich relacjach, w Twoim sercu? Pamiętaj, On ma moc to uczynić. Wielowiekowa tradycja jeszcze od Tomasza z Akwinu powie: gratia supponit naturam, czyli łaska buduje na naturze. Jeszcze inaczej, Pan Bóg jest w stanie zrobić wszystko, ale opiera to na naszych predyspozycjach, działaniach, staraniach, na naszych decyzjach. Jednym słowem to takie boskie nic o nas bez nas. Chodzi o to, żebyśmy podjęli trud przemiany, a Bóg dopełni reszty. Może należy z czegoś zrezygnować, to będzie ten pierwszy krok, albo nad czymś rozpocząć pracę. A może trzeba odetchnąć, odetchnąć i zauważyć, że syn już dorósł, posłuchać uważnień zwierzeń córki, docenić swoją matkę, ojca, może po raz kolejny odszukać ciepła w relacji ze swoim małżonkiem. Może mniej narzekania, a więcej wdzięczności. Mniej obmowy, a więcej życzliwego słowa, więcej wyciszenia, modlitwy. Karl Rahner, niewątpliwie wielki teolog, powiedział kiedyś: Bóg może uczynić w naszym kierunku 1000 kroków, ale ten jeden w jego kierunku, ten musimy uczynić my sami.
Odważnych więc i wytrwałych kroków w tym tygodniu sobie życzmy. Wprost na górę przemienienia.